Odepchnęła mnie na bok na imprezie. Jej usta wygięły się w uśmiech, który nigdzie nie dotarł do oczu, i powiedziała: ta impreza jest dla mojego byłego. Jeśli to cię przeszkadza, to twój problem. Te słowa uderzyły mocniej niż samo pchnięcie. Muzyka dudniła. Szklanki brzęczały. Śmiech unosił się w powietrzu. A jednak dla mnie świat jakby się zamknął, jakby wszyscy inni wyparowali. Ludzie w pobliżu to zauważyli. Niektórzy zamarli. Inni udawali, że niczego nie słyszeli. Jej były stał kilka stóp dalej, szczerząc zęby, pławiąc się w świetle reflektorów, jakby to zawsze był plan. Znajome uczucie upokorzenia zaczęło we mnie narastać. Pragnienie, żeby się wytłumaczyć albo odzyskać przestrzeń, która kiedyś była moja. Ale zamiast tego spojrzałem na nią, naprawdę spojrzałem i zobaczyłem pewność, a nie troskę. To nie było nieporozumienie. To było celowe. Wziąłem głęboki oddech, poprawiłem marynarkę i skinąłem głową jeden raz. Spokój wybrany świadomie nie jest słabością. Odwróciłem się plecami do muzyki, tłumu i jej nieszczerego uśmiechu. Wyszedłem w noc bez jednego słowa. Na zewnątrz powietrze było chłodne, ciche, ostry kontrast wobec chaosu, który zostawiłem za sobą. Telefon wibrował od wiadomości od znajomych, czy wszystko w porządku, czy coś się stało. Ignorowałem je. Nie byłem wystarczająco wściekły, żeby się wyżalić, ani wystarczająco złamany, żeby błagać. Siedziałem chwilę w samochodzie, pozwalając emocjom opaść. Spokój zaskoczył mnie jeszcze bardziej niż jej odrzucenie. Zdałem sobie sprawę, jak często połykałem dyskomfort, żeby zachować spokój. Ile razy mówiłem sobie, że publiczne lekceważenie nie ma znaczenia. Tej nocy miało. Jechałem do domu powoli, nie po to, żeby się zamartwiać, tylko żeby pomyśleć. Szacunek nie wymaga znoszenia upokorzenia z uśmiechem. Nie wymaga rywalizacji z przeszłością. W domu zaparzyłem herbatę, położyłem telefon ekranem do dołu i oparłem się impulsowi, żeby zareagować od razu. Odejście było wyborem. To, co nastąpi potem, będzie odpowiedzią. Jest między nimi różnica i ma znaczenie. Godzinę później impreza rozlała się na jego media społecznościowe. Stories, zdjęcia, otagowane posty. Wszyscy śmiali się, tańczyli, świętowali coś, co nagle zrozumiałem. To nie było spotkanie po latach. To była inscenizacja. A inscenizacje potrzebują publiczności. Nie wrzuciłem nic dramatycznego. Udostępniłem jedno zdjęcie z mojego mieszkania, spokojny stolik dla jednej osoby, światła miasta świecące przez okno i podpis: wybieram spokój.
W ciągu kilku minut zaczęły przychodzić wiadomości, nie od obcych, ale od ludzi, którzy tam byli. Pytali, co się stało, dlaczego ona to powiedziała, skoro niby wszystko skończone. Nie odpowiadałem od razu. Prawda nabiera tempa, kiedy dostaje przestrzeń. Na imprezie energia się zmieniła. Szepty zastąpiły śmiech. W końcu ktoś zapytał na głos, dlaczego sprowadziła byłego i publicznie mnie zlekceważyła. Muzyka grała dalej, ale pokój się zmienił. Dzwoniła dwa razy. Nie odebrałem. Trzecie połączenie przyszło z wiadomością tekstową. Dlaczego wyszedłeś tak po prostu? Odpowiedziałem raz, spokojnie. Nie wyszedłem. Wybrałem, żeby nie być lekceważonym. To wszystko. Bez dyskusji, bez obrony. Po drugiej stronie sali uśmiech jej byłego zadrżał. Uwaga jest zabawna, dopóki nie pojawi się odpowiedzialność. Ludzie zauważyli napięcie. To, jak rozmowy zamierały, kiedy padało jej imię. Ktoś rzucił wymuszony żart. Nikt się nie zaśmiał. Gospodarz próbował zresetować nastrój, ale to nie chwyciło. Publiczne momenty nie da się cofnąć. Zostałem w domu, składałem pranie i pozwoliłem, żeby tętno zwolniło. Cisza zrobiła to, czego nigdy nie potrafiły kłótnie. Kiedy zadzwoniła znowu, jej ton się zmienił, mniej pewny, bardziej pilny. Wspomniała pytania od innych. Powiedziałem jej, że pytania są naturalne, kiedy działania zdradzają szacunek. Potem zakończyłem rozmowę. Spokojne granice brzmią głośno dla tych, którzy przywykli do kontroli. Do rana historia przybrała kształt. Nie moją wersję, tylko widoczne fakty. Ona uczyniła wieczór o byłym i publicznie odrzuciła swojego partnera. Świadkowie mieli znaczenie. Wysyłała przepraszające wiadomości, które brzmiały jak wyuczone. Pijana, żart, nieporozumienie. Nie wdawałem się. Wyjaśnienia rzadko trafiają, kiedy już są widoczne. Skupiłem się na logistyce, oddanie kluczy, rozdzielenie planów, odwołanie weekendu, który mieliśmy razem. Praktyczne kroki mają sposób na rozplątywanie emocji. Znajomi sprawdzali, jak się mam, nie z litością, tylko szacunkiem. Zobaczyli powściągliwość tam, gdzie spodziewali się dramatu. To miało znaczenie. Zrozumiałem, że nie szukałem przeprosin. Odzyskiwałem godność. Nie musisz ogłaszać końca, żeby on istniał. Czasem po prostu przestajesz pojawiać się tam, gdzie cię nie cenią. Cisza była stabilna, niesamotna. Spokój jest twardy, nie głośny, a twardy wydawał się właściwy. Kiedy w końcu spotkaliśmy się twarzą w twarz, wydawała się mniejsza, niż ją pamiętałem.
Nie słaba, po prostu niepewna. Zapytała, dlaczego nie mogę tego odpuścić. Ja zapytałem, dlaczego odpuszczenie zawsze wymagało najpierw odpuszczenia siebie. Pokój zamilkł. Powiedziała, że nie chciała mnie zranić. Powiedziałem, że intencja nie kasuje wpływu. Bez krzyku, bez katalogowania dawnych urazów, tylko jasność. Powiedziałem jej, że nie będę rywalizował z przeszłością ani akceptował publicznego lekceważenia jako żartu. Skinęła głową, łzy się pojawiły, zrozumiała, że to nie jest bitwa do wygrania. Przekroczyła granicę. Zgodziliśmy się na przestrzeń. Wyszedłem bez trzaskania drzwiami czy wielkich przemów. Spokojne zakończenia są trudne, bo nie zostawiają nic do kłótni. Po prostu istnieją. Niepodważalne. Następujące tygodnie były cichsze, stabilniejsze. Wróciłem do rutyn, odnowiłem kontakty z odkładanymi znajomymi, spałem lepiej. Wspomnienie pchnięcia i uśmiechu wciąż się pojawiało, ale już nie bolało. Wyjaśniało. Nauczyłem się mocy odejścia bez tłumaczenia się tłumowi. Ludzie zauważyli. Nie plotkowali. Przestawili się. Szacunek ma wagę. Przestałem sprawdzać jej media i zacząłem planować własne weekendy. Leczenie nie było dramatyczne. Było konsekwentne. Nie potrzebowałem walidacji od pokoju, który się śmiał. Potrzebowałem zgodności z samym sobą. Odejście nie oznaczało przegranej. Oznaczało odmowę roli, która wymagała, żebym się zmniejszył. Ta odmowa zmieniła sposób, w jaki podchodziłem do każdej relacji potem spokojnie, jasno, bez kompromisów w kwestii godności. Patrząc wstecz, ta impreza mnie nie uciszyła. Uciszyła pokój. Kiedy zostałem spokojny i odszedłem, hałas stracił moc. Publiczne lekceważenie żywi się reakcją. Usuń reakcję, a prawda mówi sama za siebie. Nie upokorzyłem jej, nie ujawniłem tajemnic, nie domagałem się przeprosin. Wybrałem spokój i pozwoliłem świadkom zrobić resztę. W momencie, gdy uczyniła wieczór o byłym, wydała oświadczenie. W momencie, gdy odszedłem, odpowiedziałem cicho, stanowczo i wszyscy to usłyszeli.